Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu państwu. Dzisiaj mi się zdaje, że będzie bardzo fajowa piosenka. Naprawdę. Posłuchajcie. Wyszło od tego, że patrząc na to, co się dzieje chwilowo na stacjach benzynowych, no to jedno się mówi, a drugie jest. Wszystko działa prawidłowo. Zapasów potąd. No a posłuchajcie. Orlen twierdzi, że nie ma obawy, lecz zaufać mu śmie tylko wariat. Przebiegają rytmicznie dostawy, a tu napis radosny awaria. Gdy na stacji brakuje paliwa, pojąć chyba najwyższa już pora. Nie wyciśnie się ani kropelki z dystrybutora, z dystrybutora. Andrzej Duda pojechał do Stanów. Niesłychana się scena tam stała. Przy wizycie zabrakło mu fanów, bo Polonia go tam wygwizdała. Gdy Andrzejku brakuje paliwa, pojąć chyba najwyższa już pora. Nie wyciśnie się ani kropelki z dystrybutora, z dystrybutora. Słoma z butów pisiorom wyłazi. Nie starczyło socjalnych prezentów. Teraz trzeba rywali obrazić przy absencji innych argumentów. Kiedy władzy brakuje paliwa, pojąć chyba najwyższa już pora. Nie wyciśnie się ani kropelki z dystrybutora. Sondaże coraz bardziej złowieszcze. Można z nerwów zająć sanitariat. Czy leci z nami ten pilot jeszcze? Spokojnie, to tylko awaria. Spokojnie, to tylko awaria.
Bardzo miło, że Państwo byli łaskawi wysłuchać. A teraz posłuchajcie jeszcze, jakie dzisiaj imieniny mamy. A mamy dzisiaj 3 października imieniny we wtorek obchodzą Gerard, Gerarda i Teresa, a także Augustyna, Częstobrona, Cyprian, Ermegarda, Eustachy, Ewald, Ewalda, Irmegarda, Kandyda, Maksymian, Romana, Sirosław i Sulibor. Wszystkiego dobrego moim ukochanym Państwu solenizantom. Przysłowie na dzisiaj: na Gerarda, gdy sucho, lato będzie z pluchą. Nietypowe <laughs> święto. To dzisiaj mamy jedno. Mamy dzień kasztana. No. Cytat dnia. Żaden promień słońca nie ginie, lecz zieleń, którą on budzi, potrzebuje czasu, aby wzrosnąć. Bardzo mądrze i naukowo. To Albert Schweitzer. Natomiast teraz będzie, pomyślałem sobie, że ponieważ Basia B., nazwisko znane redakcji, przysyła mi tyle gier półsłówek, to dzisiaj będzie, o właśnie, i gra półsłówek dzisiejsza: Gad w zalotach. Do widzenia.